Na początku narcyz robi wrażenie osoby idealnej. Wydaje się w 100% zainteresowany. Wypowiada wielkie słowa. Nigdy nikogo takiego nie spotkałem czy spotkałam, bo to niezależnie od płci. A ofiarami są zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Jesteś wyjątkowa czy wyjątkowy. To przeznaczenie, że dane było nam się poznać i tak dalej i tym podobne. Zalewa ofiarę swoją uwagą. Setki wiadomości, kiedyś SMS-ów, teraz wiadomości, telefony, szybkie spotkania, na które narcyz często nalega lub narcyzka. Chodzi im o szybką intensyfikację znajomości. Robi komplementy i obietnice przyszłości pojawiają się niemal natychmiast. Ofiara ma przeczucie, że trafiła na miłość życia. To jest właśnie iluzja, którą narcyz tworzy, aby przywiązać ofiarę emocjonalnie. Drugim punktem jest budowanie zależności. W tej fazie narcyz zbiera informacje. Słucha uważnie, co mówicie, dopytuje, zapamiętuje, na pozór okazuje zainteresowanie, ale w rzeczywistości gromadzi wiedzę o słabościach i pragnieniach ofiary. Powoli buduje tym uzależnienie od swojej uwagi, wasze uzależnienie. Ofiara zaczyna wierzyć, że tylko narcyz potrafi dać jej takie wyjątkowe uczucie. To wciąga jak narkotyk. Dosłownie, moi drodzy. Wciąga jak narkotyk. Kolejnym punktem jest tak zwana dewaluacja, czyli narcyz obniża wartość ofiary. I wtedy pojawiają się pierwsze jakoby pęknięcia. Narcyz zaczyna krytykować, czasem żartem, czasem wprost. Pojawiają się porównania. A ta osoba zrobiłaby to lepiej, tamta wygląda ciekawiej, ale ta pani ma długie nogi, ale ten mężczyzna jest seksowny i tym podobne stwierdzenia. Dochodzi też do gaslightingu. Słowo gaslighting również z angielskiego, czyli podważenie poczucia rzeczywistości. Dochodzi do regularnego podważania poczucia rzeczywistości. Przesadzasz, źle pamiętasz.